Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj zapraszam Was e, najpierw do, z pracy e, na tego vloga, e, ponieważ, nie wiem, jest, nie wiem, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Właśnie skończyłam sprzątać, takie sprzątanie cotygodniowe. My się z mamą wymieniamy co tydzień na takie porządniejsze sprzątanie. Oczywiście codziennie się odkurza, myję podłogi, ściera na bieżąco, wiecie, wszystkie e, z-, zapalcowania oliwkowe, e, czy tam inne brudki, które powstają, kurz i tak dalej, ale jednak raz w tygodniu jeszcze trzeba przysiąść mocniej, e, i wszystkie zakamarki wypucować, wszystko, em, co wyprane jest po poprzednim dniu, e, już przynieść na poniedziałek, więc, e, słuchajcie, jest niedziela, e, i ja Was witam z pracy. <laughs> Zatoczyłam koło. I chcę Wam pokazać, e, właśnie, mm, dekorację taką jesienną, e, którą tutaj, e, już ustawiłam, myślę, że tydzień temu. Jest to taka dekoracja, e, którą widzieliście u mnie również w domu. Ja Wam pokazywałam również w holu, że są to gałązki z Home and You. Em, ja do siebie do domu to kupowałam jeszcze je po sześćdziesiąt dziewięć złotych, e, a one później były przecenione za dwadzieścia trzy czy dwadzieścia cztery, coś takiego. I więc nakupiłam tych gałązek więcej. E, I właśnie z myślą o pracy, e, połączyłam tutaj ten, em, akcent taki szyszkowo, e, zobaczcie, kłosowy, takiego właśnie, em, trochę babiego lata, trochę już takiej jesieni, w lesie, e, to chyba jakieś makówki, poprawcie mnie, nie wiem, z dyńkami. I dynki pokazywałam Wam również w holu, są to dynki z Sinsay. Uważam, że Sinsay to, em, naprawdę jeden z takich, e, sklepów top, top, e, jeżeli chodzi o tanie, trafne, e, bardzo, bardzo ładne, mm, dekoracje okazjonalne. Wiecie, o co chodzi. Jesień, pyk, jesień. Chcecie wiosnę, pyk, jakieś tam króliczki, e, kwiatki, bratki, stokrotki. Chcecie święta, coś taniego, e, w różnych kolorach, pyk, macie w Sinsay. Taki naprawdę fajny sklep, em, na każdą porę roku. E, walentynki, ktoś z Was, nie wiem, bardzo, bardzo świętuje. Tam również znajdziecie, e, akcesoria, gadżety, dekoracje walentynkowe. Naprawdę to nie jest żadna reklama. Sinsay chyba każdy zna ze względu na ceny oraz dostępność, e, i wybór, e, więc ja Wam również ze swojej strony polecam. E, Tam również taki mały akcent, e, dyniowy, tu i tutaj, ale taki dosłownie, em, malutki. E, I pójdziemy w złoto. Również na święta Bożego Narodzenia będę również szukać czegoś złotego. Em, Tam dyfuzor z francuskich perfum, które ja też miałam u siebie w domu, e, wielokrotnie, natomiast, e, Teraz miałam jakiś inny, w ogóle z Rossmanna i też bardzo ładnie i długo pachniał. Mam wrażenie, że przede wszystkim dłużej, bo pachniał w ogóle inaczej. To nie jest kategoria perfumowa, tylko tam to była kategoria taka owocowa, a tutaj jest zdecydowanie mm, inspiracja perfum różnego rodzaju. Tu akurat nie mam pojęcia, jaki to jest numerek, bo to mama kupowała. Natomiast ja zawsze u siebie w domu miałam w czarnym opakowaniu, w czarnym tym ceramicznym pojemniczku z czarnym, z czarną nakrętką, bo tam można fajnie sobie wybrać e, odnośnie jakby, wiecie, jak chcecie urządzić, jak macie urządzone w domu, jak chcecie dołożyć jeszcze jakiejś dekoracji w danym kolorze, tak sobie możecie wybierać, czy białe, czy czarne, czy złote. I ja zazwyczaj właśnie miałam wszystko czarne, ale można również połączyć ze złotym, można, nie wiem, czy ze srebrnym, w każdym razie jest wybór, więc myślę, że mogę polecić tak, na, tak ostatecznie te, te zapachy, dlatego że one naprawdę przepięknie pachną. Tylko jak dla mnie za krótko, po prostu. Naprawdę przepięknie pachną i nawet tak jak tutaj jest takie naprawdę duże, duże, duże pomieszczenie i długie i ja się oddalam i jeszcze tutaj kawał tego pomieszczenia za mną jest, to u mnie przez tamte drzwi do mojego domu czuć zapach tutaj z, z tej tutaj lady, że tak powiem. Naprawdę, słuchajcie, niesamowite. Tylko, że mówię, krótko, krótko, coś za coś. Nie są też jakieś tutaj horrendalnie drogie, bo chyba kosztują coś ciutkę mniej niż pięćdziesiąt złotych, więc nadal to nie jest źle. Aczkolwiek, tak jak mówię, no zapach bardzo mocny, lecz y, moim zdaniem y, za krótko się ta tutaj stu mililitrowa esencja y, nam sprawdza, bo ja, ja uważam, że tak około miesiąc, nawet nie, tak mi się wydaje. I te patyczki wypijają. Chyba yy, chodzi tutaj też o to, że jak chcecie na przykład do mniejszego pomieszczenia, żeby ten zapach się mniej wydobywał, to yy, dozować trzeba patyczki, tak? Czy, czy ja źle myślę? Że po prostu używamy na przykład dwóch patyczków, jeżeli chcemy, żeby delikatnie pachniało, bo to w sumie, chyba dobrze myślę, bo to w sumie, wiecie, macie sześć patyków, no to idzie zapach sześć patyków, idzie szybciej po pierwsze, może czasami niesłusznie, bo wystarczyłyby dwa i starczałby na dłużej. Może właśnie pod tym tutaj kątem trzeba następnym razem sprawdzić i tak chyba zrobię, bo teraz w sumie żadne odkrycie, a przyszło mi do głowy, dobra. Mniejsza o to. Ym, Chciałam Wam pokazać głównie to. Jeden e, niewielki detal zmienił już wystrój e, i zdecydowanie no, przyjemniej, jesienniej, jesienniej to wygląda.
U nas takie właśnie detale złote tutaj królują, więc wleciały też złote dyni. Nie lubię, wiecie co? Nie lubię, jak mówię wleciały. Wleciało śniadanie, wleciały dekoracje, wleciały zakupki, a jakoś tak mówię to. Muszę się tego oduczyć. Um, samo nic nie, wle nie wlatuje, więc e, takie tutaj ustawiłam e, dekoracje, a e, wazon to jest ło, starutki wazon z Pepco, który mam już bardzo długo. Zobaczcie, to jest naprawdę pokaźny, pokaźny bukiet, dużo tutaj tego e, i e, no i z daleka, z daleka widać, że jesień jakby nie było, prawda? Prawda. A ja ciągle jeszcze w mazakach, bo to jest ten sam dzień, e, kiedy oglądaliście, jak, jak malowałam Maxowi e, kropki na koszulce. Jestem ciekawa, czy oglądaliście kiedykolwiek mm, Dextera. Tu akurat mamy najnowsze, najnowszą część, Dexter Zmartwychwstanie. Dexter chyba to jest, nie wiem, wyszukujcie albo Zmartwychwstanie, albo Resurrection po prostu. E, oczywiście pierwszy, pierwszy oryginalny Dexter to jest sprzed nie wiem ilu, dwudziestu? Nie, piętnastu lat?
Nie. No, gdzieś tam.
E, I myślę, że na takich platformach, my teraz oglądamy na Sky, e, na Sky, na Sky, na Sky Showtime.
Showtime.
A pierwszy to chyba był kiedyś na Netflixie, nie? Czy na H B O? Nie wiem, na którymś z takiej platformy bardziej popularnej.
Nie wiem.
I teraz właśnie pozostałe części były na tym Sky'u. Była Dexter New Blood i Dexter Nowa Krew i co? Nowy Początek?
Ty.
Nie, nie wiem, nie pamiętam.
No i to.
No i to są, to już jest trzecia część.
Aha, no.
E, już, już się pogubiłam. W każdym razie na Sky'u na pewno znajdziecie kolejne części, ale chyba też ta pierwsza jest. Wszystkie chyba są. Nie wiem, musicie poszukać.
Też są chyba wszystkie, no.
Mogę też to w sumie e, zrobić. Jest pierwsza.
Ile jest?
I to jest osiem sezonów i to jest z roku e, pierwszy sezon.
Osiem.
Czy tutaj to gdzieś jest?
Nie no, cofnij to może będzie. Cofnij całkiem.
Mm.
Nie ma.
No nie wyświetla się. Bo w każdym razie jest najpierw właśnie Dexter, później jest Grzech Pierworodny, później jest Nowa Krew, no i teraz jest właśnie Resurrection. I no na razie to nie wiemy, co powiedzieć <laughs> tak naprawdę, ale serial jest fenomenalny i najgorsze jest to, że z całej siły <laughs> po prostu uwielbiacie głównego bohatera i mu kibicujecie, chociaż robi brzydkie rzeczy. Obejrzyjcie sobie, ale naprawdę wciągający, no i tak jak mówię, mm, tutaj może podzielić albo, albo yy, wywołać dyskusję <laughs> jego postać. Natomiast mówię, no my z całej, bynajmniej ja, kocham Dextera, po prostu kocham i mimo, że robi brzydkie rzeczy w dobrej wierze, to, mm, to i tak go kocham. Polecam. Mój mąż też go lubi, prawda?
Mhm.
Polecasz go? I, i może naśladować to, <laughs> to nie polecamy, ale obejrzyjcie. Napiszcie w komentarzu, jeżeli kiedykolwiek oglądaliście. Um, I co teraz fajnego oglądacie wieczorami? Bo teraz wieczory zaczynają się robić dłuższe. Mamy teraz dwudziestą drugą. Zobacz, w ogóle zobacz. Widzisz to?
No wiem, mówił Max mi, że naprawiłeś zegarek.
<laughs> Naprawiony zegarek. I wiesz co? Była bateria przecież dobra, ale ten mechanizm z tyłu, on taki jest ruchawy, nie?
No.
Można go prawo, lewo.
No.
Ja wymieniłam baterię nową i go tak przekręciłam jakby do momentu, kiedy się nie rusza już i chodzi.
No.
Ja już chciałam go wyrzucić. W każdym razie mamy dwudziestą drugą, jeden, dwa e, i zaczynamy oglądać drugi odcinek.
Nie.
Tu...
Ale zobacz, krótko, ta godzinówka źle pokazuje.
No i jest dwudziesta druga.
Powinna być trochę wyżej już.
Ale to, to ten mechanizm właśnie, yy, nieważne. W każdym razie yy, my teraz oglądamy drugi odcinek tego nowego sezonu. E, jestem ciekawa, co byście jeszcze polecili e, fajnego, a może nie tak bardzo popularnego, o czym się nie słyszy tak na co dzień, bo wiecie, jakiś tam Dom z papieru, yy, Stamtąd, yy, Squid Game, które teraz yy, już od dawna są na topie i ludzie sobie polecają, bo czytam, to, to już, już, już za nami, więc coś innego może. Ciekawa jestem. Ja Wam serdecznie polecam właśnie e, Dextera. Można wsiąknąć na wiele, wiele sezonów. I kolejnym takim serialem, jeszcze jednym, który warty jest polecenia i odświeżenia, <clears throat> to jest w ogóle już serial sprzed, sprzed ponad dwudziestu lat, wydaje mi się. Zagubieni. Lost. To jest serial, który kiedyś leciał na T V P jeden, dwa, nie wiem.
Mhm.
Leciał raz w tygodniu.
Nie na Polsacie?
Był emitowany raz w tygodniu. E, I no trzeba było czekać, nie, nie wiem jak wtedy to człowiek przeżył, <laughs> że trzeba było czekać cały tydzień, żeby się dowiedzieć, co jest dalej.
Normalnie.
Dlatego, że ten serial to no wtedy normalnie, ale, e, ale no jak go oglądaliśmy, to się zastanawialiśmy, jak można wytrzymać, jak to chciało się wiedzieć, co dalej, bo naprawdę serial jest, uważam, zrobiony fenomenalnie i naprawdę wciągający mega, mega mocno.
Normalnie.
Także Zagubieni, Lost, yy, no coś zajebistego. Nawet chyba bym powiedziała, że no najlepszy serial, jaki oglądałam od dawna. I dobrze, że wróciliśmy do niego, bo dawniej jak właśnie leciał w telewizji, to tak się go rzadziej oglądało, bo nie zawsze się trafiło, wiecie, trzeba było się wyrobić dawniej. Dawniej się trzeba było wyrobić, bo było o dwudziestej czy o którejś tam i koniec.
A teraz możecie sobie puścić, nie wiem, poszukać można na którejś z tej platform e, popularnych teraz i my nie mamy w ogóle telewizji, w sensie takiej, wiecie, żadnej, żadnej telewizji, więc mamy powykupywane sobie to, co chcemy, kiedy chcemy, to wykupujemy, kiedy nie chcemy, to anulujemy subskrypcję. I teraz właśnie jesienią e, ponowiliśmy kilka tych subskrypcji, bo, no bo więcej się ogląda, no i wchodzi też um, właśnie więcej fajnych e, kolejnych sezonów albo nowych seriali. I też bardzo czekam, nie wiem jak ty, ale ja bardzo czekam na Georgie i Mandy wzięli ślub.
No, to śmieszne.
Na H B O to będzie i drugi sezon już kręcą. I chyba w październiku ma być w U S A, nie wiem jak kiedy u nas. Ale jest coś...
To był jeden sezon tylko, a nie dwa?
Jeden. Jest coś po prostu fenomenalnego. To jest majstersztyk. Jak lubicie młodego Sheldona i tego typu seriale, takie, takie familijne bym powiedziała, one są, takie, no jak to się nazywa?
Sitcom.
Sitcomy właśnie. I takie, bym powiedziała, nawet dla, dla rodziny, to, to już nie trzeba, wiecie, tam chronić małe, takie średnie dzieci. <laughs> Nawet jak nasz Max, no Sheldona śmiało może oglądać, to myślę, że Georgie i Mandy, yy, nie wiem, czego by to zaciekawiło, ale nie jest jakiś taki, wiecie, niegrzeczny. Jest tak śmieszny, takie są teksty, takie, taki jest przyjemny do oglądania, że w wakacje go oglądaliśmy, przed wakacjami chyba się skończył, czy, czy jakoś tak. To kurczę, no czekaliśmy każdego czwartku, bo dwa odcinki wstawiali co czwartek, aż w końcu będzie, bo wiedziałam, że mi poprawi <laughs> na wieczór dzień, po prostu. Wszystko, za, wszystko załata ten serial, jest super, jest super przyjemny, super fajny. Także możecie sobie też, jeżeli właśnie, jak, tak jak mówię, lubicie seriale typu mm, Sheldon, czy właśnie Pępek Świata, czy ym, y, Teoria Wielkiego Podrywu, to, to to jest też super, super, super fajny serial. Dobra, oglądajmy, bo się rozgadałam. No i piszcie w komentarzach to, to, to co tam, tam, wiecie, wcześniej prosiłam.
Hej.
Pan Kropkowicz, gotowy do szkoły. Założyliśmy... <laughs> Co założyliśmy? Koszul...
Koszulkę kropkową.
Koszulkę na bluzkę, taką, taką po prostu białą, zwykłą, z długim rękawkiem, żeby te kropki, wiecie, ma mazakowe nie dotykały ciałka. Fisiu, fisiu. Fisiu, fisiu. Ej, zamknij tą, tą szafkę. Czemu ona jest ciągle otwarta?
Co?
Ta szafka, weź ją przymknij. No, okej. Okej. Ile masz dzisiaj lekcji?
Cztery.
Cztery?
Hmm.
Zawsze raz trzy, raz cztery.
W sensie godzin. Godzin takich zegarowych to jest inaczej to wychodzi, ale lekcyjnych masz cztery. Angiel... I dzisiaj wieczorem angielski. Prawda? Już się nie mogłeś doczekać, co? Już od...
A czekam się.
Już doczekałeś się, ale od lipca już marudziłeś. Kiedy angielski? Jedziemy na angielski? Czy już angielski? <laughs> Taki fisio. Ruszaj zęby!
Angielski.
Ruszaj zęby! O, o, widzieliście to, co wam pokazał? Ma zęby za zębami. Ja też takie miałam, jak byłam mała. I nazywaliśmy je złośliwcami. <laughs> Miałam złośliwce. Ruszaj te zęby, żeby wypchnąć, bo normalnie będziesz miał krzywe, chorobcia, będziesz nosił aparat. Chciałbyś? On ma prawie siedem lat, ma wszystkie zęby zdrowe. I takie mocne pieronek ma zęby, że nie chcą mu naprawdę wyłazić.
Ale widzicie tylko moją bluzkę czy nie?
Widzimy bluzkę, twarz, wszystko. Dobra, tata już po ciebie jedzie. Zakładaj buty. O, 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 o. I do usłyszenia później.
Jeszcze pokażę się z plecakiem.
Ach, no to pokaż się.
Szybko. Maciu, szybko.
Maksio, szybko. Maksio, szybko. No pokaż tu, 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 tu. Z tyłu. Mm, i z przodu.
Prawie każdy, każdy kolega ma takie coś.
Takie zapinanie. <clears throat> Zobacz, tu masz jeszcze odblask. Jak będzie samochód jechał czy coś, to będzie się z daleka widać, bo to będzie się błyszczeć. Dla, dla, będziesz widoczny dla e, przejeżdżających aut. Dzięki takim właśnie odblaskom. One teraz nie, są po prostu szare, ale ogólnie w świetle widać je.
Fajne.
Mm, fajnie. Życzymy Wam miłego
Oglądania.
i dzionka też. Przyszła do mnie paczka i tą paczką zakończę już tego vloga. E, są to buty, takie buty, jak widzicie, potężne z marki Buffalo. I e, no są, jest to kawał, o, kawał buta. One są na pewno e, dużo lżejsze, niżeli byście stwierdzili po samym wyglądzie. E, ja już e, z tej marki mam e, i klapki, i kozaki takie, e, no kozaki takie można powiedzieć, kozaki, kozaki. I teraz właśnie chciałam sobie kupić takie duże Adidasy, Adidasy, no takie wiecie, jak to się nazywa, sneakersy. No i właśnie kupiłam mm, te, jestem bardzo ciekawa, czy będą pasować. E, jakbyście szukały dziewczyny, to Wam pokażę po prostu, jaki to dokładnie model. Mój rozmiar to czterdzieści jeden i akurat tutaj jest on, że tak powiem, idealny. Był, a teraz nie wiem. W poprzednich rozmiarach, w poprzednich po prostu egzemplarzach się zgadzało wszystko, więc teraz przymierzę sobie te i zobaczymy, Czy będą pasowały? No fajne są, fajne, fajne, duże. Duże, ja jestem dosyć wysoka, mam metr siedemdziesiąt dwa, e, nie jestem też jakąś, wiecie, mikruską, e, igiełką, chudziuteńką, więc em, mam też długie nogi i, i, i myślę, że te buty będą mi pasować. Jeżeli nie będą, to po prostu odeślę, ale chciałam zobaczyć, zamówiłam z Answear, bardzo lubię z Answear, jest zawsze szybka do, dostawa i szybki, e, sprawny zwrot, także naprawdę jest wszystko e, git. No i co? Przymierzę i, i na tym się już z Wami pożegnam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek już całkiem niedługo. Długo teraz, tym razem nie musicie czekać. Także do zobaczenia. Pa, pa!